Dzisiaj będę pokazywał atlasy wędkarskie, atlas polskich ryb. Mamy tak. Pierwszy atlas wędkarski. Oczywiście piszcie w komentarzach, co chcecie kolejnego. Tutaj mam cenę, niepotrzebne to jest. To też jest niepotrzebne, to mogę gdzieś położyć. To są, wiecie, takie papierki, tam cena, jak, ile to kosztowało. Yy, już wam to też odłożę. Yy, pierwszy atlas wędkarski. Yy, nie będziecie może tego, za chwilę wam pokażę. O, pierwsza strona, czekaj, to nie jest pierwsza, tak? To jest pierwsza, tak. Już wam pokazuję, nie będę wam czytał, ale... Nie, czekaj, to nie to. O, tu macie takie coś, tutaj są napisy. Ym, już wam pokazuję kamerką. Nie wiem, czy widzicie. Pierwsza strona jest. Już wam pokazuję. Kolejną. Ym, ogólnie tu jest o wędkarskie, wszystko piszę. O autorze, wszystko o, o czym to, o wszystkim jest. Tutaj mamy autora, tutaj mamy autora, tutaj mamy jak ktoś łowi. Jak jesteście, wędka, jesteście wędkarzami, to klikajcie suba i łapkę. Yy, kolejne to tutaj złowili chyba dwa duże ryby. No niestety wam nie przeczytam, bo będzie za długo czytania, ale tu piszę coś, że, że zasady wędkowania do legalnego połowu ryb w Polsce i to wszystko tu piszę. Tutaj piją, pływają na tych. Lecimy dalej. Będę to szybko tłumaczył, bo to jest bardzo długa książka. Ona ma ze sto stron. Dam, wam pokażę do pięćdziesięciu i tutaj pokażę wszystkie, bo to jest trochę krótsza książka. Tu mamy chyba ładne liny złapane, albo po prostu w wodzie tutaj chyba, jakbyście nie widzieli. A tutaj jest dużo drzew i wędkowanie. O. Kolejne. Dzisiaj jest family friendly, czyli nie przeklinamy ani nic. U, ładny sandacz. Ikrę, że taką robi, widzicie. Tutaj ten. Jakbyście nie mieli takiego tego, to, to zrobię odcinek, gdzie wam to wszystko przeczytam. Ja chcę, piszcie w komentarzach, jeśli coś takiego chcecie. Napiszcie w komentarzach, co jeszcze byście chcieli. Wędkarskiego, może nie wędkarskiego. Niestety nie będę na rybach yy, yy, nagrywał, bo po prostu tato mi nie pozwoli. Tutaj macie yy, wędkę i kołowrotek. Bardzo ładny.
Dobra, do dwudziestu wam pokażę, bo to będzie długo trwało. Przepraszam, ale wiecie, jestem, y, muszę zrobić y, krótki odcinek. Haczyk to y, te takie te, nie pamiętam jak nazwę mają. Um, jeszcze kilka stron wam pokażę, a potem pokażę wam dokładnie, jak wyserwuję każdy gatunek ryb. Tu jest taki wędkarz, który łowi na muchy. Tu macie spinningowe rzeczy. Tu macie siatkę i przynętę u góry, widzicie tutaj i tutaj. Tu, ma, tu macie zanętę, tu macie siatkę. Rybę z siatką. W siatce jest. Ym, I ostatnia strona, dobra, do dwudziestu pierwszych. Do pierwszych. Dobra, no, no ja nie umiem mówić po polsku, bo jestem w Belgii. Dobra, tutaj mamy kołowrotek, ktoś łowi. No, kiedyś wam to przeczytam, może kawałek. Przechodzimy do książki. Atlas Ryb Polski. To jest trochę bardziej ciekawsza książka. Yy, może to też jest ciekawa, ale to jest ciekawsza o gatunkach. To odłożę na miejsce, tam gdzie było. I może, jak chcecie, to mogę wam y, książkę pokazać y, o dinozaurach, jak lubicie. To będzie przeznaczone dla dzieci, bo jest family friendly. Może też dla dorosłych, wiadomo. Spis treści. Podstawowe informacje o rybach. Mnie nie interesują takie rzeczy. Ja potrzebuję jakieś takie, wiecie, ryby, gatunki, bo mnie to nie interesuje. Tutaj macie, ja wam pokażę wszystkie właśnie strony. Te, dobra, też wam pokażę do dwudziestu, bo to będzie trochę za długo trwało, a odcinek może maksymalnie do dziesięciu minut mój. Że może dłużej, ale wiecie, ja nie chcę zbyt długich. Tutaj macie rybki, tutaj macie y, rekiny chyba. No, rekin młot w jakimś pewnie atlasie. Ja wam powiem, tu mamy węgorza i jakiegoś, nie wiem co to za ryba, bym musiał przeczytać. Bo to jest chyba karaś, karaś albo jakiś karpik, wiecie. Tutaj. Eee, to jest węgorz, nie wiem czy widać, wam tu przybliżę. O, tu węgorz, a tu inna ryba. Do dwudziestu stron lecimy, bo niedługo już będzie dziesięć minut. Eee, tutaj mamy jakieś morskie ryby. Dwie, dwie morskie ryby. Tutaj mamy chyba tą, nie pamiętam jak się nazywa, to jest ta płaska ryba, co mój tato kiedyś złowił. I to jest taka armada dużych morskich ryb. Lecimy dalej. E, mam też przy sobie pączki, to co było w ostatnim odcinku. O, te śmieci wrzuciłem tam. Mam takie pączuszki. A Jezu, nie mogę tego włożyć do buzi. Mm. <laughs> No.
Chyba to jest troć albo nie wiem, pstrąg. Tu. A tu jakaś inna ryba koi. Sorry, mamy zapchaną buzię jedzeniem, ale... O, jesiotr i jakieś rośliny. Jesiotr i jakieś rośliny.
Co to było? No dobra, wiecie co? Chyba nie muzyka jest najważniejsza, tylko dobre towarzystwo.
Tu mamy łowiącą i jakąś rybę. Tu jest ryba, tu jest łowiący pan.
Hejka, chciałam cię zaprosić w piątek do mojego domu.
To jest chyba babka. Nie jestem pewien, ale to jest babka chyba.
To są moje u... Nie wierzę, rozłączył się.
Tu jest.
Przyjaciel ma ważniejsze
Już wam mówię. Tu jest wędka i tam jakaś ryba płynąca i, na, i ludzie na stojaku. To jest taka ryba i jest wędka. Dobra. Są jeszcze trzy strony albo dwie. Umiem matematykę, ale mi się nie chce liczyć. Tutaj macie jakieś drzewa, jakieś te. Tu macie jakieś, nie chcę wam zasłaniać. Lecimy dalej. To jest chyba najdłuższy odcinek na tym kanale teraz. Tam tutaj macie te. I na dole macie też kołowrotek z wędkami. Chyba na suma. I ostatnia strona, którą wam pokażę. To siedem minut trwa, więc idealny czas, żeby skończyć za chwilę. Jeszcze nie będę kończył, jeszcze coś zrobię. Macie. E, znacie Profcia i właśnie miałem mówić, polecam Zaczarowany Serii, polecam e, Brodaty Gracz, polecam Profcie, polecam Lakarną i polecam na, na Turciak, na, Naruciak, no Naruciak polecam. Polecam y, ludzi, którzy są tak śmieszni i Multiego. S- sam jestem taki trochę multi. Lubię też Profcie, bo ja, ja chcę zrobić taki kanał, gdzie będzie śmiesznie. <laughs> No może to nie jest śmieszne, ale chcę wam pokazać, jak mój wujek, który jest na... Um, e, e, Brodaty Gracz, on zrobił już dwa odcinki, jedną z książką i z grami. Pierwszy odcinek był z tymi grami, a drugi był z przeglądem takiej książki, yy, gazetki takiej o grach. E, mamy tu chipsy, chusteczki, nic innego chyba tutaj nie mamy, więc żegnam się. Pa.